W związku z dużym zapotrzebowaniem na środki ochrony osobistej dla członków personelu szpitali zostaliśmy poproszeni jako Wydział Mechaniczny Technologiczny i tutaj również Katedra Podstaw Konstrukcji Maszyn o wydruk adapterów do masek, do standardowych, do typowych takich masek sportowych firmy Decathlon między innymi. W związku z czym podjęliśmy taką próbę zaprojektowania własnych adapterów, które by spełniały wymogi szpitali. Zostały opracowane u nas dwa rozwiązania adapterów do masek i jedno rozwiązanie, które zostało zaadaptowane. Pierwszym rozwiązaniem był adapter do maski firmy Decathlon, który umożliwiał montaż filtrów antybakteryjnych i filtrów antywirusowych klasy HEPA, które posiadają standard połączenia, tutaj standard D A R, czyli to jest typowy taki filtr HEPA, który jest stosowany w medycynie. Drugi rodzaj adaptera zastosowany był do półmasek, takich typowych półmasek, które są stosowane w różnych obszarach, w, w, do różnych zastosowań, do których również stosuje się specjalny typ filtra ze złączem R D czterdzieści. Natomiast tutaj ze względu na duży koszt takiego filtra szpital poprosił o to, żeby zaprojektować adapter, który pozwoli na podłączenie dużo tańszego, takiego standardowego filtra HEPA, które są tymi najbardziej popularnymi filtrami stosowanymi w szpitalach. Ostatnim rodzajem adaptera, który został opracowany, to był rodzaj adaptera do również maski firmy Decathlon, do najnowszego modelu tej maski firmy Decathlon. I adapter ten pozwalał na podłączenie dwóch takich filtrów HEPA według standardu D A R, dzięki czemu tutaj wydajność samego takiego zestawu maska, filtr była du-, dużo wyższa, czyli zap-, zapewniało to dużo lepsze oddy-, moż-, dużo lepszą możliwość oddychania dla użytkownika takiej maski. No i tutaj oprócz samego procesu opracowania, przygotowania modeli do druku, również zajęliśmy się procesem na, na Wydziale Mechanicznym Technologicznym we współpracy z innymi wydziałami na Politechnice Śląskiej. Podjęliśmy się wydruku tych adapterów na bazie, na bazie modeli, które zostały u nas opracowane albo przygotowane.